Śmiało, śmiało, śmiało. Idziesz. Dobrze. Cudownie. O, dobrze. Otwórz oczy.
No to jestem stara ja.
Zapraszam cię tutaj. Zanim odsłonię lustro, chciałam ci powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Kiedy myślałam o siódmej edycji, zawsze myślę o jakimś takim haśle przewodnim.
Mhm.
I dopiero kiedy ciebie poznałam, poczułam to hasło. Wszystko się zmienia, jak ty się zmieniasz. Nieodwrotnie. I trzymaj się tego, proszę cię. Nikt nie może cię ograniczać.
Nie pozwolę nikomu na to, żeby to robił.
Cudownie. To bardzo cię proszę, zamknij oczy.
Mhm.
Dobra, otwórz oczy.
Nie widzę się.
Właśnie zastanawiam się, czy powinnaś się zobaczyć.
Dlaczego?
Bo zastanawiam się, czy najpierw chciałabyś się przejrzeć w oczach swojego mężczyzny, czy sama.
Chyba mojego mężczyzny.
To znaczy, że nigdy nie odsłonię tego lustra. Powiedziałam ci, wszystko się zmieni, jeśli ty się zmienisz.
Ale ja wiem...
Ty najpierw dla siebie, a dopiero później cała reszta.
Ja wiem. Ja wiem, ale ja wiem, że zobaczę w nim ogromną miłość.
Która miłość ciebie bardziej interesuje, swoja czy jego?
Moja.
To jeśli twoja, to w czyich oczach najpierw chcesz się zobaczyć?
Moja. No swoich.
Dziękuję. Zapamiętaj to. Najpierw ty, później reszta świata.
Potem reszta.
Okej? Zamknij oczy i otwórz oczy.
Ja. <laughs> Nie wierzę. To nie jestem ja. Przepięknie. Cudownie. Naprawdę. <laughs> Rozmarzę się. Jest przepięknie, naprawdę. Pięknie wyglądam.
Finałowa stylizacja Małgosi to piękna, wzorzysta sukienka z dłuższym tyłem, do tego pomarańczowe szpilki i torebka w tym samym kolorze.
Dziękuję ci, Maju.
Nie ma problemu. Nie ma problemu. Zrobimy szybkie poprawki i zaprosimy twoją rodzinę, co?
Dobra.
Gąskę możemy poprosić?
Siódma edycja Sablewskiej Sposób na Modę. Pokazujemy wszystko tak, jak jest. Nic nie ściemniamy. Dlatego gąska szybko podbiegła. Poprawiamy po to, żeby rodzina mogła zobaczyć Gosię taką piękną, jaką siebie zobaczyła Gosia przed sekundką. Trochę się spięłam, ale to znaczy, że ja też jestem normalna.
Zobacz ja, zobacz mama. Jejku. No, proszę, dzień dobry. Mm. Jak ty pięknie wyglądasz, ja.
Hej!
Niesamowicie. No, i zakładamy.
A,
O, i siadaj.
Jak?
No ślicznie, pięknie, co?
ja mam dla ciebie jeszcze niespodziankę.
Mhm.
Żebyś mogła podkreślić swój charakter.
Ale pięknie.
Ja.
Mężczyźni, których kochasz.
Tak. Moi mężczyźni.
Twój mąż i twój syn.
Boże, przepiękna jest.
To dla ciebie taki prezent od nas.
Cudownie. Dziękuję.